Jeszcze kilka lat temu Irlandia była jednym z najpopularniejszych kierunków emigracji dla Polaków. Stabilna praca, dobre zarobki, łatwy dostęp do mieszkań. Wydawało się, że to kraj, w którym można ułożyć sobie życie. Ale dzisiaj coraz więcej osób zadaje sobie jedno pytanie. Czy to jeszcze się opłaca? Czasy się zmieniają. Koszty życia rosną w zatrważającym tempie. Jeszcze kilka lat temu wynajem kawalerki w Dublinie kosztował około 1200 euro. Dziś 2000 euro, a nawet więcej. Trzypokojowe mieszkanie 3,5 do 4 tysięcy euro. To są kwoty, które jeszcze niedawno wydawały się absurdalne, a teraz to norma. Teraz zastanów się. Jeśli zarabiasz w Irlandii przeciętną pensję, to ile zostaje ci na życie po opłatach, rachunkach, jedzeniu? Czy na pewno opłaca się mieszkać w kraju, gdzie większość twojej wypłaty znika na podstawowe potrzeby? Jeszcze gorzej sytuacja wygląda, gdy spojrzymy na ceny jedzenia. Irlandia nigdy nie była tania, ale to, co dzieje się teraz, zaczyna przekraczać granice absurdu. Produkty pierwszej potrzeby, jak chleb, mleko, warzywa, ich ceny poszły w górę o kilkadziesiąt procent w ciągu ostatnich kilku lat. A pensje? Pensje w wielu branżach stoją w miejscu. I tu dochodzimy do kolejnego problemu. Praca. Jeszcze kilka lat temu Polacy mieli w Irlandii świetną pozycję. Każdy, kto chciał pracować, znajdował zatrudnienie w ciągu kilku dni. Dzisiaj konkurencja jest ogromna. Irlandia przyjęła tysiące nowych imigrantów z innych krajów. Pracodawcy mogą wybierać spośród setek kandydatów, a to oznacza jedno. Stawki przestają rosnąć, a niektóre nawet spadają. Ale to nie tylko konkurencja na rynku pracy jest problemem. Coraz więcej osób mówi o stagnacji. Pracujesz w Irlandii, dostajesz regularną pensję, ale co dalej? Możliwości awansu są ograniczone. Często Polacy trafiają do zawodów, w których nie ma dużych szans na rozwój. Pracujesz, ale masz wrażenie, że stoisz w miejscu, prawda?
Teraz porównajmy to do Polski. Jeszcze 10 lat temu nikt nie chciał wracać. Dzisiaj Polska się zmienia. Zarobki rosną szybciej niż w Irlandii. Koszty życia są nadal niższe. Możesz kupić mieszkanie zamiast całe życie płacić komuś za wynajem. Możesz otworzyć firmę, skorzystając z ulg podatkowych, prowadzić biznes na własnych warunkach. I to jest moment, w którym wiele osób zaczyna się zastanawiać, czy Irlandia nadal ma przewagę? Czy nadal daje możliwości, które miała jeszcze kilka lat temu? Czy warto zaczynać tu życie od zera, kiedy w Polsce można coraz łatwiej osiągnąć stabilizację? Ale to nie koniec powodów, dla których ludzie zaczynają wątpić w emigrację do Irlandii. Bo Irlandia to już nie ten sam kraj co kiedyś. Jeszcze kilka lat temu Polacy czuli się tutaj naprawdę dobrze. Dziś coraz więcej osób mówi o zmianach w społeczeństwie, o tym, że Irlandia staje się inna. Niektórzy czują się tutaj coraz bardziej obco, coraz mniej związani z tym miejscem. Społeczeństwo się zmienia, kultura się zmienia. Znam ludzi, którzy mieszkają tu 15-20 lat i mówią mi: to już nie ten sam kraj, w którym zaczynaliśmy. I coś w tym jest. Teraz pytanie, czy w 2025 roku Irlandia to nadal kraj pełen możliwości? Czy może lepiej spojrzeć w innym kierunku? Bo jedno jest pewne, jeszcze kilka lat temu Polacy masowo tu przyjeżdżali. Dzisiaj coraz więcej z nich wyjeżdża. A ty jakie masz zdanie? Myślisz o emigracji? A może planujesz powrót? Daj znać w komentarzu. Jeśli chcesz więcej zobaczyć filmów o Irlandii, kliknij tutaj. Do zobaczenia, cześć!